Berberyna. Hit suplementacyjny czy chwyt marketingowy? Jeżeli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia na ten temat, to zapraszam Was, zostańcie ze mną, ponieważ ten film rozpoczyna serię filmów o suplementach, które pozytywnie bądź negatywnie wpływają na e, naszą płodność i walkę z ciążoopornością. Dlatego nie przedłużajmy, zaczynajmy. No to go! Dlaczego zaczynamy od berberyny właśnie? Ponieważ dostałam bardzo dużo pytań o to, jaką berberynę stosuję, dlaczego ją stosuję, po co berberyna i tak dalej. Więc uważam, że to będzie dobry początek tej serii. Yy, druga sprawa, berberyna jest stosunkowo mało znana i wydaje mi się, że to jest drugi powód, <laughs> dlaczego to jest dobry powód, powód, żeby to jest powód. Musicie mi dzisiaj wybaczyć, to jest kolejny film, film, który nagrywam i jestem troszeczkę już wygadana, dlatego y, mogę się trochę zacinać. Wracając do tematu, y, uważam, że po prostu berberyna to jest taka, takie nasze złotko, jeżeli chodzi o suplementy, więc y, na wstępie powiem, że uważam ją za hit. Y, I przejdźmy do y, meritum. Berberyna jest to substancja, która jest pozyskiwana z kory bądź korzenia berberysu. Berberyski rosną w wielu naszych ogródkach, więc możecie sobie popodziwiać, jak wygląda sama roślina, ale wydaje mi się, że pozyskiwanie samemu, samej berberyny jest raczej niemądre. Ale wracajmy do tematu. Jeżeli chodzi o dawkowanie tego suplementu, przyjmuje się za taką optymalną dawkę od dwustu miligramów do tysiąca miligramów, a za taką dobową, którą możemy przyjąć, to jest tysiąc pięćset miligramów. Zanim oczywiście rozgadam się jak to ja, chciałam was, Wam powiedzieć, że posiłkowałam się również artykułem Pana Tabletki, podlinkuję Wam niżej, tam jest bardzo wszystko ładnie opisane i jeżeli jesteście ciekawi szczegółów i tego, jak dokładnie berberyna działa, to ten artykuł Wam wyjaśni wszystkie Wasze wątpliwości. Ja tutaj chciałabym Wam tylko zasygnalizować, na co działa berberyna i dlaczego jest tak ważna właśnie w staraniach o dziecko. Dobrze, to takie podstawowe jakby mm, super właściwości berberyny to po pierwsze działa ona na stres oksydacyjny, czyli Przyjmowanie berberyny będzie czynić nas pięknymi i młodymi. Berberyna była już znana w starożytności, dlatego trochę się dziwię, że została ona zapomniana przez współczesną medycynę, ale tak z wieloma y, substancjami się dzieje i zastępujemy to, co naturalne, syntetycznym. Niestety taki mamy świat, ale dzisiaj nie o tym. Więc berberyna zrobi nas pięknych, pięknymi i młodymi. E, dodatkowo jeszcze e, wspomoże nam odchudzanie, tak moi drodzy. Długotrwałe przyjmowanie berberyny zostało e, udowodnione, że, je, że ma wpływ na e, obniżenie B M I, czyli na spadek e, masy ciała. E, więc e, już e, jakby mniej można się e, tłumaczyć tym, że waga jest prawidłowa, tylko jesteśmy za niscy. E, następną sprawą jest e, to, że berberyna obniża nam cholesterol, ten zły cholesterol, a właściwie wpływa na to, że ten dobry cholesterol jakby zaczyna mieć przewagę, czyli pozytywnie. Kolejna sprawa jest to działanie przeciwdepresyjne i tutaj chciałam zaznaczyć jedną rzecz. Ja jestem ogromną przeciwniczką twierdzenia, że jakikolwiek suplement wyleczy nam depresję bądź stany depresyjne, może nam wspomóc y, leczenie, ale nigdy nie mówmy nikomu, że jeżeli y, ma zdiagnozowaną depresję, to jakikolwiek suplement, berberyna czy cokolwiek innego y, będzie w stanie go z tej depresji wyleczyć. Punkt. Punktur, jak to mówią Islandczycy. Następna sprawa, i tutaj wchodzimy już w meritum tego, co chciałam Wam przekazać w tym filmie, działanie berberyny na insulinooporność. Słuchajcie, berberyna bardzo fajnie nam uwrażliwia komórki na działanie insuliny i dzięki temu też jakby pozytywnie wpływa na wspomaganie leczenia cukrzycy typu drugiego. E, dlatego jest ona zalecana właśnie kobietom, e, które e, walczą z insulinoopornością, tak jak ja. Ja berberynę biorę od roku. E, szczerze Wam powiem, że nie wiem, jak wygląda moja krzywa cukrowa, e, odkąd mam wyższą dawkę metforminy, biorę berberynę, biorę też inne suplementy, które wpływają na e, jakby zapanowanie nad tą hiperinsulinemią moją i insulinoopornością. E, aczkolwiek wyniki na czczo są bardzo obiecujące i mam nadzieję, że również po obciążeniu jest git.
E, dlatego też e, mam wrażenie, że ta berberyna działa, a jeżeli nie działa e, tak jak trzeba, to przynajmniej dobrze mi robi na głowę. E, <laughs> w sensie takim, że wierzę po prostu w to, że coś jest w stanie mi pomóc. Czasami to e, takie działanie placebo, e, które jest dodatkowe, też pomaga, wierzcie mi. E, więc jest ona polecana właśnie osobom, które zmagają się z tą insulinoopornością i podejrzewam, że ma też to związek z tym, z tym, że ona działa jakby odchudzająco, nazwijmy to w ten sposób, chociaż ja nie lubię tego słowa, że coś działa odchudzająco, bo tak naprawdę na odchudzanie e, największy wpływ ma dieta i aktywność fizyczna, a nie magiczne suplementy. I tutaj też Was odsyłam do ostatniego, jednego z ostatnich artykułów doktor Ani, e, która właśnie o tym e, bardzo mm, dobitnie wspomina. E, Nie akurat o berberynie, ale o różnych preparatach, które mają nas odchudzić w zastraszającym tempie i w niesamowicie szybkim czasie. E, tak, wracając do tematu y, naszej berberyny. Oczywiście są też mm, przypadki, gdzie ta berberyna nie jest zalecana. Y, I tutaj pierwszym z takich przypadków jest oczywiście ciąża. Lekarze i dietetycy odradzają przyjmowanie berberyny w ciąży. Między innymi właśnie z, ze względów takich, jakie ona ma działanie. Jest też taki głos, jeżeli chodzi o badania naukowców, że berberyna wpływa na zbyt duże wydzielanie bilirubiny, dlatego osoby, które mają chore wątroby i osoby, które są w trakcie leczenia choroby nowotworowej, również nie powinny przyjmować berberyny. Ale w tej kwestii właśnie odsyłam Was do wspomnianego wcześniej artykułu pana Tabletki i tam macie to opisane mm, z takiego bardziej, w takim bardziej fachowym językiem, chociaż równie przystępnie. Ja nie mówię, że tutaj to są jakieś nie wiadomo jakie naukowe artykuły, które dla laika są po prostu czarną magią. Pan Tabletka opisuje to w rewelacyjny sposób. Uważam, że każdy jest w stanie to przyswoić. Mój film ma tylko i wyłącznie zasygnalizować to, czym jest berberyna, dlaczego warto ją brać, mając jakieś tam dolegliwości, ale właśnie szczegóły są opisane super w artykule. Miałam pisać o tym na moim blogu, ale uważam, że dobrego nie należy poprawiać i jeżeli jest coś super napisane, to nie będę się zbłaźniać, błaźnić, czy jak to tam się mówi. Słuchajcie, ja nie będę już przedłużać, staram się, żeby te moje filmy były takie jak najkrótsze, do dziesięciu minut, bo zdaję sobie sprawę, że szczególnie teraz w okresie przedświątecznym będziecie mieć o wiele więcej różnych tematów do nadrobienia i, i zrobienia. Jest to, tak jak mówię, pierwszy filmik z mojej serii i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, to zastrzeżenia bardzo proszę w komentarzach. Będę bardzo wdzięczna za każdą konstruktywną krytykę. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Jest nas coraz więcej i bardzo się z tego powodu cieszę, bo to znaczy, że moje filmy docierają do większej ilości ludzi <laughs> niż na samym początku. Pamiętajcie też, że jestem na Instagramie, na Facebooku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to w komentarzach. Jeżeli macie jakiekolwiek e, sugestie odnośnie berberyny, bądź na przykład tematów kolejnych filmów, co Was interesuje, również zostawiajcie w komentarzach. Ja się z Wami teraz żegnam, zbieram się do pracy i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!